Witam Was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Yanuary. Dzisiaj otworzymy sobie paczkę z ikoną oraz 13 player picków, a więc zaczynamy od pierwszego, w którym trafiamy Richarlison i Nkunku. Bierzemy Nkunku jak najbardziej. Ogólnie robię te player picki tylko i wyłącznie po to, aby zrobić zaraz paczkę Sanchez, spoko, aby zrobić sobie paczkę o gwarantowaną ikonę Baby, ponieważ mam trochę deficyt overali i to jest super traf. Donnarumma. I to jest traf, na który, że tak powiem, liczę. Jak najwięcej walkoutów, najwyżej ocenionych. Carvajal, jasne, przydasz się, nie ma problemu. Zapraszam do klubu, także na razie oddaję. Jeśli chcecie robić paczkę z ikoną, zacznijcie sobie od player picków 7-8. Ja wcześniej zrobiłem 20, nie nagrywałem, bo uznałem, że okej, nie będę to nagrywał, bla bla i nic nie trafiłem. Mówię, dobra, nagram 13 tych player picków jeszcze i może coś się uda. Jak na razie kiepsko, aczkolwiek 2, jeden walkout i 1 8 piątka jest okej. Jeszcze liczę na jeden, chociaż oj, jest Parejo. No to może jeszcze jeden walkoucik na te 5 ostatnich. I mamy tutaj Tierney. Także kurczę, no nie najgorzej. A wy napiszcie w komentarzu, czy też robicie paczkę z gwarantowaną ikoną Baby. Ja was gorąco do tego zachęcam, bo to jest tylko gra, fajnie się pobawić. I Lukaku, spoko. Ja was gorąco do tego zachęcam, ponieważ to jest gra, fajnie się pobawić. Zobaczymy zresztą, co ja trafię, bo nagrywam to przed. Także jeszcze totalnie nie wiem i trochę się boję tego Inzaghiego, ale liczę na coś dobrego, liczę na coś, chociaż żeby mi się zwróciło. Grywalna. Ostatni player pick Fekir. Okej, dobra. W takim razie przechodzimy sobie do ikony, paczki z ikoną. Okej, jesteśmy już podczas jakby wykonywania SBC o ikonę. Zdecydowałem się, te piki nie były jakieś najlepsze, jak widzicie, mój stan konta się troszeczkę mocno zmienił. Wydałem na to około 230 tysięcy, 240 tysięcy. Także no nie jest zbyt kolorowo, jeśli chodzi o ten oto sposób zarabiania tych monet, bo no nie oszukujmy się, troszkę można stracić na tej ikonie Baby, ale przechodzimy sobie tutaj, ja zostawiłem ostatnie wyzwanie, aby było ta animacja odbierania i tak dalej. 8-5 skład, jak najbardziej będziemy sobie za chwilkę, jak nam się tutaj załaduje, wymieniać. I taką oto drużynę skleiłem, większość niewymiennych, przesyłam, odbieram paczuszkę. No i teraz wam też powiem, jak to będziemy robić, bo będziemy to robić w niestandardowy sposób. Tutaj jak będę, na początku otworzymy sobie te paczki za ten, takie wróżby może. Pootwieramy sobie wróżby, zobaczymy, mamy ich 4 aż sztuki, a paczkę z ikoną będziemy otwierali na zasadzie szukania po narodowościach. Mam nadzieję, że wam się to spodoba, buduje to trochę emocje, napięcie. No i pierwsza wróżba, pominięcie, pominięcie, bo tak powinno się to robić. I to jest wróżba niestety, ale może Butragueño? Może Butragueño.
Bądźmy pozytywnej myśli. Bądźmy pozytywnej myśli. Druga paczuszka. Te paczki nie są jakieś wybitne, także nie ma co się na nich zbytnio skupiać. Nie sądzę, że coś poleciało, ale mamy ekran. Szybki skip, bo zależy nam na czasie. Alaba, no niestety takiej ikony nie ma, ale jest Didier Drogba chyba. Okej, trzecia paczuszka. A w trzeciej paczuszce dostaniemy, oczywiście to wszystko skip, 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 bo to nic tak tutaj nie trafimy. Ale tylko takie wróżby przed paczuszką wam pokażę. El Shaarawy, <laughs> o nie, Włochy. Ja się modlę, żeby to nie była Anglia, ani Włochy. A jeżeli Anglia, to tylko i wyłącznie Rio. Albo chyba Barnes. Ale nie, nie, nie. Ani tego, ani tego nie chcę. Ostatnia paczka już przeklikana, tak jak wszystkie poprzednie. Trafiamy w niej. Chyba tego Butragueño jednak będziemy mieć. No spoko, ja tam bym chciał Butragueño. Okej, teraz robimy tak o X. Tylko żebym tego nie spierdzielił. X, X, raz, dwa, trzy, L, R2 i powinno być. Tak jest, dobra, udało się. Udało się nam to przeklikać w miarę sensowny, w miarę logiczny i w miarę poprawny sposób. Tylko jak to się robiło? Czekajcie, chyba lista transferowa. Tutaj gdzieś się coś klikało, ale jak to się robiło, kurczę. Dobra, czekajcie. Tak nie. Może L3? L3, L3. Ok, no i mamy. Jak najbardziej. Wybieramy sobie oczywiście kraj lub region. Zaczniemy sobie od końca, od literki T. No i kogo na pierwszy ogień bierzemy? Bierzemy chyba Ukrainę. Czyli Andrii? Na szczęście nie ma tutaj Pelka Damiana. Całe szczęście. Oj. Lecimy z kolejną narodowością, jaką będą Walijczycy. I też nie ma, chociaż mógłby być tutaj Ian Rush. Nie obraziłbym się. Nie jest to jakiś zbyt wybitny. Puskas może później. Albo dobra, Puskasa bierzemy. Puskas? Nie. Dobra, szybka ucieczka. Didier też nie. Okej, i chyba wszystko. Włochów zostawimy sobie na sam koniec. Przechodzimy do literki S, w której mamy Somalia, no raczej nie, Syria, Szkocja, okej. Daglish? Niestety nie, to jest akurat niestety nie. I jeszcze Larson może być, ojojoj. Na szczęście nikogo tutaj nie ma. Okej, przelecieliśmy już dwie kategorie. Ian, znaczy, nie, dobra, Rumunia, Hadzi? Nie, dobra. Hadzi też byłby spoko moim zdaniem. Przechodzimy sobie do M. Meksyk, jest tutaj Sanchez bodajże. Sanchez chyba, tak? Tak. Ale my go nie mamy. A szkoda chyba. Nigeria, Ochoa. Nie mamy Nigeryjczyka. I Niemcy oczywiście zostawiamy na później, ok. Holandia, Hiszpania na później. Irlandia, o. Irlandia i w Irlandii nie ma na szczęście kina. Tam była też chyba Irlandia Północna. George Best. Szkoda, szkoda. Ja bym się cieszył z George'a Besta. Bardzo fajny zawodnik. Coś tu jeszcze zostało. Japonia, o kurde.
Okej. Przez chwilę zrobiło się gorąco. Sytuacja opanowana, nie jest to Japonia, której tak każdy nikt nie chce trafić. Schmeichel? Schmeichel to nie jest, na szczęście. Kolejną reprezentacją będą u Finlandczycy. Na szczęście nie ma tutaj Litmanena. Ogólnie on jest totalnie słaby, więc pominijmy sobie ten aspekt. C. Szybko to leci całkiem. Na C chyba tylko Nedved i Czech. Na szczęście nie mamy nikogo z nich. Na B, czy coś będzie na B? Brazylia to wiem. Bułgaria chyba była, tak. Stoiczkow. Stoiczkow to nie jest, także super. Na A, czy coś na A będziemy mieli? Anglia później, Argentyna później, no chyba wszystko. Także przechodzimy do topki. Okej, emocje sięgają zenitu. Anglik? Na szczęście nie. Na szczęście nie jest to Anglik, także zarąbiście. Włoch? Zajebiście, lecimy. Dobra, dwie najgorsze reprezentacje moim zdaniem odpadły, jeszcze ta trzecia. Okej, najgorsze za nami to jakbyśmy wyrwali se zęba. Najgorsze już za nami, jeszcze chyba tylko Niemcy. Tak jest, Niemiec. Uuu, nie ma Niemca na szczęście, zarąbiście. Czyli zostały tak naprawdę same najlepsze. No to może zaczniemy Argentyną, ale Diego Maradona... No nie, Diego to nie będzie. Okej, czyli co? Francja, Brazylia, Holendrzy i Portugalczycy. Portugalia chyba najsłabsza, bo tutaj może być pół na pół. Mamy Ronaldo, ale to nie jest oczywiście Eusebio. Okej, zacznijmy od Holandii. Holandia i w Holandii nie ma, szkoda. No i co? Francja, Brazylia? Albo coś pominąłem. Jeśli coś pominąłem, napiszcie w komentarzu. Francja? Niestety nie, ale to jest Brazylia i mamy tutaj Cafu. To jest Cafu. Prawy obrońca reprezentacji Brazylii. Sprawdzę, ile on kosztuje. Kosztuje on 520 tysięcy końców. 520 tysięcy. Także moim zdaniem worth. Wydaliśmy na to 240. Trafiamy taką oto kartę. 8-9 tempa, 8-6 obrony, 8-3 fizyczności, 8-2 podań. Moim zdaniem karta jak najbardziej na plus. Zobaczmy jeszcze, ile on w ogóle sztuczek oraz słabszej nogi i sztuczek. Mamy 4 na 3. Ok, 4 na 3, wysoka średnia. No i co? Moim zdaniem napiszcie, czy to jest win, czy lose w komentarzu. Jestem szczerze ciekawy waszej opinii. Moim zdaniem jest to taki win. Moim zdaniem jest to win, bo to jest prawy obrońca. Grywalny, fajny, Brazylijczyk. Daje też możliwość połączenia z Marquinhosem. Także co, ja się będę z wami żegnał. Wy napiszcie w komentarzu, czy robiliście, co wam poleciało. I pamiętajcie, żeby napisać, czy to jest wygrana, czy przegrana ta karta. Także co, widzimy się w kolejnych materiałach. Cześć!